Skołowany Bruno.
To, co mam na myśli, zaczyna się na literę S.
Śliwka, znowu. <laughs>
Oj, skąd wiedziałaś? O, patrz, Bruno idzie. Cześć, Bruno. Chcesz pobawić się z nami w zgadywanki?
O, wybacz, Kicku, robię coś dla małego misia.
Co to jest?
Bujane krzesło. Obiecałem, że mu je zrobię, gdy następnym razem tu przyjedzie.
Kiedy to będzie? Siedzi u cioci już całe wieki.
Dziś wieczór. Muszę już lecieć. Nie chciałbym go zawieść.
Może my też zróbmy coś dla małego misia?
A może coś, co zaczyna się na literę S? Na przykład śliwkowe ciasto.
Będzie zachwycony. Zróbcie je i przynieście. Mały miś będzie zajadać, siedząc na nowym krześle. Tudum, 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 tudum.
Cześć, Bruno! Co robisz?
Cześć, dzióbku. Obiecałem małemu misiowi, że zrobię mu bujane krzesło na jego przyjazd.
Kiedy przyjeżdża?
Dzisiaj. Ciocia Miś podrzuci go na plac zabaw, więc mam trochę czasu, żeby...
Dzisiaj! Musimy to uczcić! Już wiem! Zrobię mu pokaz sztuczek! Myślisz, że to mu się spodoba?
Na pewno!
Powiem o tym reszcie. Wszyscy możemy coś przygotować.
<laughs>
Zrobię mu zabawkę.
A ja nadmucham balony.
Hurra! O, Bruno się ucieszy, że mu pomagamy.
Jak wam idzie robienie ciasta?
Na razie raczej kiepsko. Najlepsze śliwki są za wysoko.
O, nie przejmuj się, pomogę wam, jak tylko dostanę liście i pióra od dębiaka. Muszą być miękkie, bo wypcham nimi poduszkę dla misia. Niedługo wrócę.
Dzięki, Bruno.
Bruno, w samą porę, żeby mi pomóc w robieniu magicznej sztuczki.
Tak?
Pamiętasz? To mój prezent dla małego misia.
O, dobrze, niebawem wrócę.
O, Bruno, jak dobrze, że cię znalazłam.
O, jestem trochę zajęty. Obiecałem krzesło małemu misiowi i...
Ale to właśnie coś dla niego. Chciałabym dać mu balony. Wciąż je dmucham, ale one ześlizgują się z pompki, a ty sobie z nimi poradzisz.
Myślisz, że Bruno zapomniał?
Rosie, Kicku, patrzcie, co mam dla małego misia. Sprawdzam, jak szybko może jeździć.
Jest świetny!
3, 2, 1, start! Już!
Bruno miał pójść do dębiaka po liście i pióra. Poszukajmy go!
To dziwne. Myślałem, że przyjdzie tutaj po ten wkład do poduszki.
Miękkie.
Ale potem widziałem, jak szybko szedł z Olą do jej domu. Może tam poszukajcie.
A! Pomocy! A, nie mam tyle siły! Pomocy!
Czekaj, Filipie, już idę.
Cześć! Mój balon!
A sznurek?
Bruno, czekam już całe wieki.
O, zaraz tam przyjdę. O, śliwki!
Dębiak pyta, czy wciąż chcesz te liście i pióra.
Ja. O, nie wiem, komu najpierw pomóc. Rosie, strasznie namieszałem, prawda?
Faktycznie masz sporo do zrobienia.
Cieszę się, że wszyscy robicie prezenty dla małego misia i chcę wam pomóc, ale o, zrobił się wielki bałagan.
Bałagan? Nic się nie przejmuj. Pomogę ci. Mam coś odpowiedniego. Tada! Proszę.
Co to jest?
Pierzasty diagram do zapamiętywania.
A jak takie coś działa, dzióbku?
Więc każdy kwadrat to kawałek dnia. Każde pióro to rzecz do zapamiętania. Więc teraz będzie to. Położyliśmy tam czerwone pióro, co oznacza mój występ. A potem będzie...
Przystrajanie?
Tak, <laughs> właśnie. Potem będzie żółte, czyli mój występ magiczny i...
Już mówiłeś o swoim występie.
O, myślałem, że zielone pióro to balony.
A co z samochodem?
Może czerwone to śliwki? A czy ktoś już mówił o liściach?
Stop! Twój diagram jest bardzo ładny, ale chyba powinniśmy napisać zwykłą listę. Wymień te rzeczy, które musisz zrobić.
Mój pojazd!
Balony!
Pokaz sztuczek!
Śliwki!
<laughs> Po kolei. Czy jesteś pewien, że zdążysz ze wszystkim na czas? To długa lista.
Na pewno zdążę. Dziękuję. Teraz już musi się udać. O, gdzie są te balony?
Ta lista jest świetna. Jeszcze tylko Filip i już mogę robić krzesło.
Lepiej się pospieszmy. Mały miś niebawem tu będzie.
Wow!
Chcą, żebyśmy pojechali do dębiaka.
Przepraszam was za fatygę. Byłem ciekawy, czy jest u was Bruno. Wciąż jeszcze tego nie odebrał.
Nie zrobił jeszcze krzesła dla misia? Chodź, zaniesiemy mu te liście do domu. Nie ma zbyt wiele czasu.
Jej! Super! Dzięki, Bruno!
Teraz tylko skończę krzesło. <laughs> O, nie, pora odebrać małego misia. A ja wciąż nie mam krzesła.
O, chyba wszyscy coś dla niego mamy. O, a co to za przedmioty tu leżą?
To bujane krzesło dla małego misia.
Jest ciągle w częściach. Bruno jeszcze go nie złożył.
O, co powie mały miś, jeśli nie będzie krzesła?
Już wiem. Chodźcie tutaj, zaraz zrobimy prawdziwą sztuczkę.
Hej, haha! Bruno!
Mały miś, o, tęskniłem za tobą.
I ha, ha, ha!
Wszyscy bardzo się cieszą, że jesteś. Przygotowali dla ciebie prezenty.
Ha! Kocham prezenty! Małe krzesło misia?
Zacząłem je...
Obiecałeś!
Wiem, tylko że...
Witaj, mały misiu. Nie martw się, Bruno zawsze dotrzymuje obietnic.
Ale zabrakło mi czasu.
Nigdy by cię nie zawiódł.
O,
Ale najpierw pokażę prawdziwą, magiczną sztuczkę. Jesteście gotowi? Abracadabra, krzesłabra!
<gasps> Małe krzesło misia! O, dziękuję! Balony! Auto!
ale ja nie...
Ależ tak, Bruno. Pomogłeś wszystkim zrobić prezenty na czas, więc my mogliśmy pomóc tobie.
Pycha! Musiałem zużyć sznurek na krzesło, ale później przywiążę dłuższy. Mały miś, mały sznurek! <laughs>
Może wypróbujesz swoje krzesło?
Haha, duży Bruno, małe krzesło.
Chyba robienie prezentów go zmęczyło.
Rosie, czy gdybym skądś wrócił, zrobiłabyś dla mnie ciasto ze śliwkami?
Gdybyś miał ochotę. O, Kicku? Kicku! Gdzie jesteś?
Tada! Wróciłem! Czy mogę już dostać ciasto?
Dobranoc, Kicku.
Dobranoc. Ale ja naprawdę chcę dostać ciasto.
Jak ukryć dąb?
Okej, Kicek. Nalej wody, dodaj płyn.
Naczynia brudne daj.
Najpierw myj.
Potem płucz.
Wytrzyj tak jak ja. Jeszcze raz?
Tak.
Nalej wody, dodaj płyn.
Naczynia brudne daj.
Najpierw myj.
Otworzę.
Wytrzyj tak jak ja. Okej.
Kto to?
Nalej wody, dodaj płyn. Kto to był?
Najpierw myj krzak.
Krzak?
Chyba nie myślisz, że chciał tu wejść, co?
Nie, nie sądzę, Kicek. Moja kolej!
Cześć. O, to ty.
Co tam?
Kicek myślał, że ty to krzak. <laughs>
Nie widziałaś Filipa, prawda?
Bawiliśmy się w chowanego i nie możemy go znaleźć.
Filip może kryć się przez wieki tak, że nikt go nie znajdzie. Tutaj przyda się nasza pomoc.
Świetnie! Możemy poszukać też tego krzaka.
Na pewno wiesz, co robisz, drogi dzióbku.
Zaufaj mi, Dębiak. Moje magiczne moce są już gotowe.
Cześć, dzióbku. Cześć, Dębiak. Widzieliście może Filipa?
Mam ważniejsze rzeczy na głowie niż szukanie Filipa. Chcę sprawić, żeby Dębiak zniknął.
O!
O!
Niech z drzewa w ziarenko Dębiak zmieni się prędko.
No i jak? Jestem niewidzialny?
A nie?
Nawet troszeczkę.
Nie, przykro mi.
O, chyba tracę moją moc.
Może dębiak nie potrafi wcale znikać.
Dlaczego właściwie chcesz być niewidzialny, Dębiak?
O, pomyślicie, że jestem niemądry.
O, na pewno nie. Prawda, Kicek?
Możemy myśleć dużo rzeczy, Dębiak, ale nie mądry na pewno nie.
A, chciałbym biegać dookoła, bawić się tak jak wy. Chciałbym się do was przyłączyć, pobawić w chowanego, być tym, który się chowa.
Myślę, że każdemu wolno się chować. Nie martw się, Dębiak. Pomożemy ci.
Naprawdę?
Zostaw to nam, Dębiaku.
A tylko jak zamierzamy schować taki dąb?
Tego jeszcze nie wymyśliłam, wiesz?
<laughs> Nigdy mnie tu nie znajdą. Nawet za pomocą Rozi i Kicka. Gdzie się wszyscy podzieli?
Tak jest, Kicek. Maluj śmiało.
To jeszcze raz, co oni robią?
Przebranie.
O, genialnie. Co to przebranie?
Coś, co zakładasz i dzięki czemu wyglądasz inaczej, żeby nikt nie zgadł, że to ty.
Rosie, może ten krzak, który widziałem, to przebranie. Może ktoś go miał na sobie.
Kicek, czy przestaniesz ciągle mówić o tym krzaku? Okej, Dębiak. Załóżmy to. Jest.
A więc, jak wyglądam?
Dobrze.
Kolor naprawdę pasuje do twojej gałęzi. To świetne
Branie.
Co się stało z twoją twarzą, Dębiak?
O, skąd wiedziałeś, że to ja?
Ha, ha, ha. A ile drzew widzisz na tym wzgórzu?
Jak mogę się schować, kiedy utknąłem tu, gdzie wszyscy mogą mnie widzieć?
Dębiak, to jest świetne wzgórze. Widzisz stąd wszystko tak daleko.
Ale i ty z daleka mnie tu ujrzysz. O, chciałbym móc się gdzieś przenieść.
Na przykład gdzie?
Na przykład na plac zabaw.
Okej, słuchajcie. Ciągniemy Dębiaka na plac zabaw.
A ja zapewnię wam trochę mojej magii. Ze wzgórza w dół, raz, dwa, poprowadzę drzewo ja!
Ciągnij!
Problem w chowaniu się polega na tym, że zawsze jesteś sam. Au! Cześć, Dziubek.
On się nie rusza. O, Dębiak, nie schowaliśmy cię. Przepraszam.
Nie szkodzi. Myślę, że taki ogromny dąb jak ja musi stać na wzgórzu. Nie na placu zabaw, bawiąc się w chowanego z przyjaciółmi.
Biedny Dębiak.
O! Rosie, możesz powiesić prześcieradło na linkę?
Gdyby tylko ktoś mógł mi pomóc.
O! Rosie!
<laughs> Kicek, to nie czas na zabawę w duchy.
Pomocy! Wyciągnij mnie!
Kicek, właśnie podsunąłeś mi wspaniały pomysł. Za mną!
Dokąd idziemy? Rosie?
Spróbujemy schować dębiaka.
O, teraz będę musiał wyprać to jeszcze raz.
Bruno, potrzebujemy twojej pomocy.
Tak? Tak, słucham.
Potrzymaj. Teraz, gdzie jest dzióbek? Dzióbek!
Jestem!
Weź to prześcieradło.
Dlaczego?
Ponieważ pomożesz nam schować dąbka.
Mnie? Naprawdę się schowam?
Chodźcie, chmurki! Też możecie pomóc!
To łaskocze.
Ha. No i zrobione.
Co zrobione? Wow! Gdzie jest dębiak?
<laughs> Spójrz.
O! Rosie, krzak! Idzie tutaj!
A ty ciągle o tym swoim krzaku? <laughs> Teraz już wiem, kto to może być. Chodźcie, schowajmy się.
Mam już tego dość. Tutaj jestem! Zwyciężyłem! Halo? Dębiak? On zniknął. Dębiak! Gdzie jesteś, Dębiak?
<laughs> Tutaj jestem, ty mały głuptasie. <laughs>
Jej! Haha! To najlepsza kryjówka, jaką kiedykolwiek widziałem! Haha!
Dziękuję, Rosie i Kicek. Dziękuję wszystkim.
Patrzcie! Dębiak wygląda jak domek. Świetny duży domek!
<laughs> Zgadza się. A co możemy robić w takim domku?
Bawić się!
Bawić się!
Ho, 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 jestem Domek Dębiak.
Rosie,
Hmm?
jeśli byłabyś niewidzialna, tak?
Tak.
Więc musiałabyś ciągle wołać: tutaj jestem i nie siadaj na mnie, ła, do ludzi.
<laughs> Tak. A ty nie mógłbyś zrobić sobie zdjęcia. Przecież nikt nie mógłby cię zobaczyć. Hej, Kicek, wiem, jak możemy stać się niewidzialni.
Co? Takimi, że nikt nas nie widzi, niewidzialnymi?
Tak. Chcesz zobaczyć?
Nie wiem.
No chodź, tylko na trochę.
Okej, ale tylko trochę.
<laughs> No i masz. Dobranoc, Kicek.
<laughs> Bardzo sprytne. Dobranoc, Rosie.